Podczas rezygnacji księcia Harryego, 35L, i Meghan Markle, 38L, z obowiązków książęcych, na jaw wyszły skrywane tajemnice małżonków. Właśnie wydało się, kim są rodzice chrzestni Archiego. Przeprowadzka do Stanów Zjednoczonych miała spowodować, że Meghan i Harry nie będą już na świeczniku mediów. Wygląda jednak na to, że ich rezygnacja spowodowała wzrost popularności i zainteresowania nimi. Reklama to właśnie dlatego wyszło na jaw, kim są rodzice chrzestni Archiego, a przecież miał to być wielki sekret. Przypomnijmy, że kilka miesięcy temu odbył się chrzest pierwszego dziecka Harryego i księżnej Sussex. Oboje chcieli, aby uroczystość była kameralna, dlatego zaprosili tylko około 30 osób. W ten dzień został również wykonany pamiątkowy portret. Brytyjskim tabloidom udało się w końcu dotrzeć do tajnych informacji i podały, że najprawdopodobniej rodzicami chrzestnymi Archiego są Tiggy Pettifer i Mark Dr. Tiggy, czyli matka chrzestna, to osoba bardzo związana z rodziną królewską, gdyż to właśnie ona była opiekunką Harryego i Williama, kiedy byli dziećmi. Tiggy jest bardzo ważną osobą w życiu Harryego, kimś na kształt matki. To dlatego, że opiekowała się nim, gdy zmarła księżna Diana, zdradza informator tabloidu Hello. Z kolei Mark to oddany przyjaciel księcia Karola, z którym Harry zawsze miał bardzo dobry kontakt. Archie nie mógł wymarzyć sobie lepszych rodziców chrzestnych. Tiggy i Mark wspierali Harryego i Williama po śmierci księżnej Diany, dlatego Sussexowie wiedzą, że zawsze oni i Archie mogą liczyć na ich pomoc. Odtwarzacz wideo wymaga uruchomienia obsługi JavaScript w przeglądarce.